Moi mili, słuchajcie, ja już tak naprawdę gratulowałem wygranej panu Trzaskowskiemu i ludziom, którzy oddali na niego głos. Nie ukrywam, że obaj kandydaci nie byli blisko mojemu sercu, aczkolwiek bliżej mi było do kandydata pana Nawrockiego. Ze względu na to, że jest nowy, ze względu na to, że wygląda na charakternego, na to, że jest stanowczy i dotrzymuje słowa. Tak mi się przypad- przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że dotrzyma tego, że nie wpuści tutaj inżynierów, że nie zamieni złotówki na euro, że nie będzie zielonego ładu, że naszych żołnierzy wyśle, że nie wyśle, wiadomo gdzie, że zmieni się coś w służbie zdrowia na lepsze, dotrzyma po prostu swoich obietnic. I tak mi się wydaje. Dlatego też w tym przypadku chciałem, żeby była równowaga, bo wolałbym, żeby inny ogólnie kandydat brał udział w drugiej turze. Ale stało się jak stało, więc no, mnie w tym przypadku to cieszy. Mam nadzieję, że, że tak powiem, moja intuicja, intuicja mnie nie zawiodła i że to będzie lepszy wybór dla nas wszystkich. Oby tak było. I tego życzę nam wszystkim, ale widzę ogólnie, że jesteśmy bardzo podzieleni, bardzo. I to mnie smuci. Chciałbym, żebyśmy wszyscy mówili jednym głosem, no ale niestety na chwilę obecną tak się nie da. I do wszystkich wyborców pana Nawrockiego, bo jest tam ich prawie czternaście czy piętnaście milionów, weźcie mnie, zaobserwujcie, zostawcie obserwację z dzwoneczkiem. Wszystkie osoby, które to widzicie i oddawałyście głos, zostawcie obserwację, żeby ten mój kanał się rozwinął. U mnie zawsze szczerze, prawdziwie, moje przemyślenia, mówię wam to, co myślę, to, co czuję. Pozdrawiam. No i miejmy nadzieję, że jutro rano nic się nie zmieni.